Grać w Animal Crossing. I robię też Q&A. Boże, nie gadaj mi tu. Chcę jedynie grać, zostaw mnie w spokoju, nie gadaj mi tu nic. Taki przepis to może być. O Boże. Czemu mam Głęb. Trudno się gra jedną ręką, no nie? Jedną się nagrywa. Boże, ja muszę sobie cały domek, bo ja w to tak długo nie gram. Chwila. Jesteście. Wow. Oh my gosh, wow. List, list. Do środka. Do środka. Jutro święta. Święta, święta i po święta jak to rówaki. Tu jest. Tu, jak to ostatnio grałam w lato. Przyznaję się. Tutaj też mi jakieś karaluchy latają. Albo nie wiem. Dywan. Dywan nie wiem, czy zostawić właśnie. Chyba. Co ja klikam? Tu. O, dzień dobry. Ktoś jest. Gramy w Animal Crossing akurat sobie domek, bo ostatnio grałam w lato. To jest Q&A, więc można zadawać pytania. Jak to? Nie to. Jak to schować? O, działa. Nie wiem, wszystko tu w sumie chyba pochowam. Dajcie mi chwilę, to pochowam.
Dobra, pochowałam na razie tutaj wszystko. Boże, znowu jakiś mi tu robak lata. Nie. Rodeo, czy ty musisz mi tu włazić? No akurat mam robaki. No wywalaj stąd A, Rodeo w innym pokoju. Rodeo jest tu, no nie? Czy ruszyć się nie mogę? Dzień dobry. Do przodu. Jesteś kim ty? Czy ty możesz stąd wyjść? Ale ja chcę, żebyś wyszła. Rodeo. Chyba że coś mi dasz, to może być. O. No, dałaś. To idź. Bo ja chcę przemeblowanie. Jak jesteś w środku, to nie mogę. Dobra. Do wywalenia, do wywalenia, do wywalenia. Kibel. Też do wywalenia. Też. Też. No i wyszłam. Czy to może mi normalnie działać? No co ja klikam? Chcę to usunąć. Zamiana, zamiana. No i akurat, jak to na bok. Tak? Tak. W sumie może zrobię jakąś serię z Animal Crossing. Akurat zima. No już nie czas na vlogmasy, ale tak czy siak fajne by było. No i to. Nie! Nagrywam! Kończę live'a.